Cześć, Arek z encodeme Maturalnie z tej strony. W tym filmie rozwiążemy sobie zadanie trzecie o nazwie dron z arkusza maturalnego z matury z informatyki z maja 2025. Tor lotu pewnego drona składa się z prostych odcinków. Lot rozpoczyna się w punkcie 00, a kończy w punkcie 20 000. Dron poza startem i lądowaniem jest zawsze na wysokości większej od zera. Plik dron.txt zawiera 100 wierszy, w których zapisano dane dotyczące ruchu drona. W każdym wierszu jest zapisana para liczb całkowitych rozdzielonych znakiem spacji. Pierwsza liczba oznacza przemieszczenie drona odległość w poziomie od ostatniej pozycji. Jest to zawsze liczba dodatnia. Druga liczba oznacza przemieszczenie w pionie od ostatniej pozycji. Jeśli druga liczba jest dodatnia, to dron wykonał ruch w górę, jeśli ujemna w dół, a jeśli jest równa 0, nie zmieniał wysokości. No i tu mamy przykład. Dla takich danych przykładowych, no widzimy, że na początku mamy 3000, 2000, czyli przesunął się o 3000 jakby na osi X i 2000 w górę na osi Y, a jak na przykład mamy tutaj 5000 minus 7000, no to widzimy, że był to rzeczywiście lot w dół, a to akurat nie mamy lot, jakby takiego przykładu ruchu, gdzie dron nie zmieniał swojej wysokości. No i naszym zadaniem oczywiście będzie napisać programy, które dadzą odpowiedzi do poniższych zadań. Dodatkowo do Twojej dyspozycji jest plik dron przykład txt zawierający 10 wierszy danych w opisanej postaci. Odpowiedzi dla pliku dron przykład txt są podane pod każdym zadaniem. Pamiętaj, że Twój program musi ostatecznie zadziałać na pliku dron txt zawierającym 100 wierszy danych. Ok, no to zobaczmy sobie zadanie 3.1. Dla każdego przesunięcia AB zapisanego w pliku dron.txt oblicz największy wspólny dzielnik NWD wartości bezwzględnych liczb A i B. Podaj liczbę par AB, dla których największy wspólny dzielnik wartości bezwzględnych liczb A i B jest większy od 1. Czyli tak naprawdę tutaj opis to jest dość zawiły, ale chodzi o to, żebyśmy sobie wzięli te dwie liczby, tak, czyli tutaj kolejne dwie liczby w pliku, tutaj też już przygotowałem nasze środowisko do Pythona, czyli zadanie trzecie i tutaj te dane z pliku tekstowego, czyli żebyśmy sobie wzięli właśnie obie dane, obie wartości, no i tutaj dla nich wartości bezwzględne musimy wziąć, tak nam powiedziano, żeby właśnie tutaj tych minusów nie było na przykład, no i musimy dla nich sobie obliczyć największy wspólny dzielnik, no i sprawdzić, czy ten największy wspólny dzielnik jest większy od jedynki. Jeżeli tak, no to musimy uwzględnić to jakby te dwie liczby i po prostu wszystkie podliczyć. Tutaj też oczywiście mamy w tym zadaniu, możemy podejść sobie do niego na dwa sposoby, no bo mamy do obliczenia NWD. Oczywiście NWD jest jakby jednym z algorytmów, który znajduje się w podstawie programowej, także jak najbardziej autorzy mogli tutaj wymagać, że napiszemy sobie ten algorytm od zera, natomiast jesteśmy w zadaniu z programowania, w którym możemy korzystać sobie śmiało z wbudowanych też w język bibliotek, także też tutaj ja tę ścieżkę pokażę. Oczywiście, jeżeli masz ochotę, możesz sobie sprawdzić, jak tutaj też taki algorytm wygląda. Oczywiście też w kursie naszym maturalnym mamy wszystkie takie algorytmy omówione, tak żeby też Cię nic nie zaskoczyło, ale też jakby omawialiśmy sobie też przydatne funkcje wbudowane, także mam nadzieję, że tutaj też dla kursantów było tyle łatwiej, że właśnie na pewno sobie tutaj te NWD kojarzyli, też na to gdzieś tam nacisk kładliśmy.
No i właśnie skorzystamy sobie tutaj z funkcji wbudowanych, tak samo dla wartości bezwzględnych też moglibyśmy napisać oddzielną funkcję, która zamieni, sprawdzi, czy liczba jest ujemna, jeżeli tak, no to po prostu nie wiem, pomnożymy razy minus 1, żeby wyszło dodatnie i tak dalej, ale jakby my pójdziemy sobie taką najprostszą ścieżką, czyli skorzystamy z funkcji wbudowanych w język. Dobra, no to co? No to zaczynamy od zadania 3.1, a w zasadzie może zanim zaczniemy od zadania, to warto byłoby sobie oczywiście wczytać dane, także na początku otwieramy nasz plik, tutaj zaczniemy sobie od pliku dron przykład i tryb R, czyli tryb read, bo chcemy dane odczytać. No i mamy plik, ale jeszcze nie mamy jego zawartości, także do zmiennej wiersze wczytajmy sobie właśnie wszystkie linie z tego pliku, także do zmiennej wiersze mamy plik readlines, mamy gotowe, wszystkie dane zostały już wczytane, w tym przypadku z pliku dron przykład txt. No i zadanie 3.1. Dobra, czyli tak jak wspominałem, będziemy tutaj korzystali z funkcji wbudowanych do obliczania największego wspólnego dzielnika. Żeby tutaj sobie z tego skorzystać, no to musimy zaimportować bibliotekę math, w której właśnie taka funkcja będzie się znajdować, także od tego też sobie zacznę. No a teraz już typowo nasza logika naszego algorytmu. Czyli tak, jeszcze dodatkowo stwórzmy sobie zmienną pomocniczą licznik, bo naszym zadaniem jest sprawdzić, ile jest takich właśnie liczb, dla których NWD, par liczb, dla których NWD jest większy od 1, także właśnie ten licznik będzie nam tutaj te pary zliczał. No i przejdźmy sobie przez wszystkie właśnie wiersze z naszego pliku, więc for wiersz in wiersze, no i w każdym wierszu to, co musimy zrobić, no to chcemy sobie rozdzielić te nasze dwie wartości na dwie liczby. Pierwsza wartość, tak, wartość A i wartość B. Także też sobie tutaj to w ten sposób zrobimy, czyli nasz wiersz, na początku może usunę białe znaki, żeby też na pewno tutaj żadnego tam znaku nowej linii nie było i tak dalej, i tak dalej. Na końcu, na początku. No i musimy sobie te nasze wartości rozdzielić, a widzimy, że nasze te wartości są rozdzielone za pomocą spacji, także korzystamy z funkcji split i do tej funkcji split przesyłamy właśnie spację. Dzięki temu właśnie w zmiennej wiersz będziemy mieli poszczególne teraz właśnie wartości. Tak, widzimy, że jako tekst też na to trzeba będzie uważać, za chwilkę sobie to zamienimy, czyli mamy pierwsza wartość w tablicy to zawsze będzie ta pierwsza liczba, a druga wartość w tablicy to jest ta druga liczba. Także też sobie może je wyciągnijmy, czyli tutaj wyciągnijmy sobie liczbę A, czyli tutaj zamienię też przy okazji to na liczbę, tak żeby na pewno tak to, żeby były to faktycznie liczbą. No i tutaj, czyli z tej zmiennej wiersz wyciągamy sobie wartość pierwszą, a żeby dostać liczbę b, no to tutaj wyciągamy sobie wartość z indeksu 1, tak? Indeks 0, indeks 1 wyciągamy to sobie. No i teraz te wartości są liczbami, no i też powiedziano nam, żeby te wartości obliczyć NWD dla liczb, wartości bezwzględnych, tak? Tych liczb. Także też może sobie od razu to zamieńmy. W Pythonie mamy funkcję wbudowaną ABS, także tutaj obudowuję właśnie to taką funkcją, tą absolute, tak żeby właśnie wyjąć sobie wartość bezwzględną.
z tych dwóch wartości. No i co? No i pozostało nam tak naprawdę obliczyć teraz NWD, czyli z biblioteki math wyciągamy funkcję GCD, tak, czyli tej właśnie odpowiadającej tej funkcji do naszego największego wspólnego dzielnika, przekazujemy dwie wartości A oraz B. No i jeżeli okaże się, że to NWD jest większe od jedynki, no to nasz licznik po prostu zwiększamy o 1, czyli to, co w tym liczniku było, jeszcze dodajemy 1. No i kiedy przejdziemy sobie pętlą właśnie przez wszystkie nasze wiersze, no to możemy sobie podejrzeć, wypisać wynik, tak, czyli liczba par z NWD większym od 1, to, no i tutaj wpiszemy sobie właśnie ten nasz licznik. No i zobaczmy, co tutaj nam wyszło. Wyszło nam, że jest 6 takich par, a tutaj w odpowiedziach też podobnie było, także jak najbardziej wygląda to w porządku. Jeszcze dla pewności zobaczmy sobie na pliku dron, czy tutaj nic się nie wykrzaczyło, wyszło 40, także wygląda to w porządku. No to co? No to przejdziemy sobie oczywiście do zadania teraz 3.2. Zobaczmy, co tutaj musimy zrobić. Rozważmy wszystkie punkty, w których dron znajdował się po wykonaniu kolejnych ruchów, czyli tych przesunięć. Tak, czyli dla danych z przykładu pierwszego, czyli to był ten przykład, który tutaj nam podano wcześniej, będą to takie punkty 3000, 2000, potem, tak, bo tak się właśnie wykonał, potem przesunął się w x 2000 w prawo i 9000 w górę, także tutaj dodajemy w obu przypadkach. Potem jeżeli tutaj oczywiście x zawsze będzie nam się zwiększał, natomiast może być taka sytuacja, że właśnie tak jak tutaj właśnie z 11 tysięcy na 4000 jakby na wysokości może nam się obniżać, także te punkty tutaj tak mogą się gdzieś tam zachowywać. No i co jest naszym zadaniem? Podpunkt A. Podaj, ile spośród wszystkich rozważanych punktów znajduje się wewnątrz kwadratu o wierzchołkach 0, 0, 0, 5000, 5000, 5000, 5000, 0. I liczymy punktów leżących na krawędziach kwadratu. Ok, czyli o co chodzi? Czyli tak naprawdę, jak będziemy mieli tutaj właśnie, podpiszmy sobie nasze osie x, y, tak, czyli tutaj mamy kwadrat w punkcie 0, 0, powiedzmy, że tutaj byłoby ten 5000 i tutaj też gdzieś tam na x 5000, czyli musimy znaleźć wszystkie punkty, których współrzędne znajdują się wewnątrz tego kwadratu, tak, to ważne, nie na krawędzi, tak nam powiedziano, tylko właśnie wewnątrz, czyli tak naprawdę x-y będą musiały być z zakresu od, tam chyba tylko liczby całkowite wchodzą w grę, więc od 1 do 4999, a y od 0, o, przepraszam, od 1 do 4999. Także tak tutaj wygląda ten podpunkt A, więc może spróbujmy go sobie może rozwiązać. Czyli tutaj 3, 2 i zaczniemy od A. Ok, no to co? No to znowu musimy sobie na pewno przejść przez wszystkie wiersze w naszej puli, przez wszystkie dostępne. No i tutaj też podobnie, tak jak to było wcześniej, rozdzielmy sobie ten nasz wiersz za pomocą spacji, tak żeby mieć dostęp do obu pozycji. I też może wcześniej stwórzmy sobie, bo tutaj będziemy badali jakby obecną pozycję, tak? Jakby tutaj w tym punkcie ważne jest to, czy jakby nie teraz już takie wartości właśnie bezwzględne, tak? Jakby konkretne gdzieś tam po prostu te punkty nie patrzymy na nie w ten sposób, tak jak to było wcześniej, tylko teraz zależy na tym przesunięciu. Czyli zapiszmy sobie właśnie jakiś na przykład zmienną x oraz zmienną y, gdzie Mamy pozycje początkowe i teraz będziemy je po prostu edytować. Okay? Czyli teraz stwórzmy sobie, czyli jakby mamy pozycje startowe i mamy teraz ten nasz wiersz rozdzielony na dwie wartości. No i teraz zróbmy sobie przesunięcie x-a, to gdzieś tam przyjęło się, że jakby przez to właśnie dx oznaczamy sobie przesunięcie, także też tutaj to zróbmy podobnie jak to było wcześniej, tak, czyli dla x-a wyciągamy wartość zerową i zamieniamy to na inta, tak żebyśmy mieli do czynienia z liczbą, żebyśmy mogli sobie te wartości dodawać, odejmować, a nie, żeby to nie był tekst. No i tak samo zróbmy dla dy, czyli też zamienimy sobie to na inta z wiersza, tylko wybieramy wartość pierwszą. No i teraz tak, do x-a, do tej wartości, która już tam była, dodajemy to przesunięcie, tak, bo tak x będzie nam się zmieniał, no i tak samo y też będzie nam się zmieniał o to przesunięcie, które nam się pojawi. Też tutaj, jeżeli z tego wyszłoby nam jakaś wartość ujemna, też nie ma problemu, no bo tutaj wiemy, że plus i minus da nam ostatecznie minus, także jak najbardziej jest ok. No i teraz mamy jakby po kolei będziemy sobie zbierali te punkty, tak? Czyli tutaj też może zróbmy sobie takiego printa, żeby zobaczyć, jak właśnie nam tutaj te punkty się zmieniają. Tak, tylko może wróćmy do dron przykład, żeby tych danych było trochę mniej, będzie się łatwiej patrzyło, co się dzieje. Ok, o, i tutaj mamy, nie? Czyli jakby tutaj nam się to wszystko ładnie przesuwa, czyli x po prostu nam się zawsze zwiększają, kończy nam się na 20 tysiącach i wylądował na końcu dron, także wygląda to wszystko w porządku. I też tego punktu 0,0 startowego nie ma, ale to też nie jest dla nas żaden problem, no bo tak nie chcieliśmy go uwzględniać, bo on jakby leży na krawędzi kwadratu, nie? A mamy mieć tylko punkty, które są wewnątrz kwadratu. Także też tutaj nie ma z tym problemu. No dobra, ale teraz tak, żeby sprawdzić, czy ten nasz punkt leży faktycznie w kwadracie, czy też nie, no to co? No to musimy sobie to policzyć. Czyli też dodam jeszcze dodatkową zmienną, czyli ile wewnątrz. Na starcie będzie to oczywiście 0. Dobra. I teraz zrobimy sobie tutaj taką instrukcję warunkową, tak? Czyli teraz sprawdzamy sobie, jeżeli obecna współrzędna x po tej zmianie jest większa od zera, a i jednocześnie ta współrzędna jest mniejsza od 5000, bo takie mieliśmy warunki, tak, co do x, no i co dalej? Tak samo y musi być większy od zera i jednocześnie mniejszy od 5000, no to jeżeli te warunki nasz, przepraszam, tylko oczywiście tu nasz y też, i jeżeli te wszystkie cztery warunki naraz są spełnione, no to wiemy, że punkt leży wewnątrz, czyli tutaj możemy sobie nasz licznik zwiększyć o 1. Tak, czyli w ten sposób, albo oczywiście ile wewnątrz dodać 1, to jest dokładnie taki sam zapis. No i spróbujmy sobie w takim razie może wydrukować nasz wynik, czyli tutaj zadanie 3.2a, 3.2a i tutaj liczba punktów wewnątrz kwadratu. Ile będzie wynosić? No tyle, ile zmienna, ile wewnątrz, także zobaczmy, co z tego wyszło. Wyszło 2 i tutaj w tych odpowiedziach przykładowych też tak wyszło, także wygląda to w porządku. Oczywiście dla pewności, zanim pójdziemy dalej, uruchomimy te dane, program na danych dron txt 24, okay, żeby mieć też pewność, właśnie, czy Czy w ogóle nasz program się uruchamia, zanim pójdziemy dalej, nie? No bo nie byłoby sensu. Dobra, no to co? No to zobaczmy teraz na zadanie 3.2, tylko że podpunkt B. Spośród wszystkich rozważanych punktów znajdź i podaj trzy różne, takie, że jeden z nich jest środkiem odcinka o końcach w pozostałych dwóch. Jest tylko jedna taka trójka punktów. Uwaga, punkty należące do szukanej trójki nie muszą być trzema kolejnymi punktami, do których przemieszczał się dron. Ok, i tu mamy taki też przykład. Dobra, to o co im tutaj chodzi? Chodzi im tutaj o taką sytuację. Może sobie też to spróbujmy trochę rozrysować. Czyli jak mamy właśnie nasz układ współrzędnych, to powiedzmy, że będziemy mieli jakiś właśnie taki powiedzmy odcinek, no tutaj dla uproszczenia zróbmy sobie taki prosty, czyli powiedzmy, że on się właśnie w taki sposób gdzieś tutaj nam przesuwał, nie? I teraz mamy znaleźć środek, czyli tutaj, jeżeli powiedzmy ten dron tutaj w punkcie startowym miał na przykład współrzędne 2, 2, 3 na przykład, a kończył współrzędnych 12, 12, 9 powiedzmy, coś takiego, to jakie współrzędne musiałby mieć ten punkt, nie? Jakby, bo do tego to się sprowadza, że będziemy sobie brali jakieś tam różne punkty i patrzyli, jakie spodziewamy się, że miałby taki punkt środkowy i czy taki punkt po prostu u nas istnieje faktycznie, nie? Żebyśmy sobie to mogli sprawdzić. Dobra, no to co? No to w takim razie widzimy, że tutaj mamy 2, tu mamy 12, czyli w takim razie ten nasz punkt powinien mieć tak samo blisko jakby w x do tego punktu pierwszego, jak i do tego ostatecznego, nie? Czyli tutaj to co? No gdybyśmy na przykład ustawili się w siódemce, tak? No bo tutaj w siódemce będzie co? 5 jakby jednostek do dwunastki i 5 jednostek do dwójki. Okay? Jak moglibyśmy też to obliczyć? No moglibyśmy to obliczyć, że weźmiemy sobie współrzędne x-ową tą pierwszą, czyli tutaj 2, dodać 12 podzielone przez 2, no i wyszłoby nam 7, czyli też się zgadza. Więc spróbujmy zastosować ten sam wzór do tej drugiej opcji, czyli 3 dodać 9 przez 2 i wyszłoby nam 12 przez 2, czyli 6. I spróbujmy 6, czyli od szóstki jest 3 w tę stronę i 3 w tę stronę. Także wygląda to jak najbardziej w porządku. Czyli też właśnie na takich wzorach będziemy tutaj się teraz opierali. No to co, to spróbujmy w takim razie może taki kod zapisać. Czyli zadanie 3.2, podpunkt B, tylko przygotujmy sobie trochę wolnego miejsca. Dobra. No i co tutaj będziemy chcieli zrobić? Początek będzie bardzo podobny, jak to było wcześniej w sumie, czyli też może sobie tutaj pozwolę trochę przekopiować, czyli przejdziemy sobie przez wszystkie wiersze i z każdego wiersza będziemy właśnie taką parę sobie wyciągali, tylko tutaj Tylko tutaj trochę inaczej sobie to zmienę nazwijmy, bo teraz po prostu czekajcie sobie tak, jakby tutaj tak, czyli te przesunięcia znowu nam są potrzebne i znowu nam są te potrzebne te x-y. Znowu, jakby też powtórzę, jakby jest to matura, więc ten kod po prostu kopiuję, żeby to było jak najszybciej, żeby to było jak najprostsze, żeby każde zadanie po prostu było takim oddzielnym sobie też bytem. Jeżeli macie ochotę gdzieś tam sobie tę jakość poprawiać, to ja jak najbardziej zachęcam, ale niekoniecznie właśnie podczas rozwiązywania arkusza. Tu najważniejsze jest po prostu, żeby to wyszło jak najszybciej i żeby też jak po prostu jak najmniej błędów gdzieś tam była szansa na pojawienia i też po prostu szkoda czasu na gdzieś tam jakieś upiększanie tego kodu, nie? Dobra, czyli teraz tak, tutaj mamy ten fragment kodu, który zrobiliśmy też wcześniej, no i tu mamy jakby miejsce, że tutaj mamy właśnie nasz początek, czyli też tutaj dodam te nasze dwie współrzędne jeszcze raz startowe, czyli x0, y0. I tutaj też dodajmy sobie taką zmienną pomocniczą, która to będzie się na przykład nazywać punkty, tak? Czyli jakby tutaj to będzie tablica. No i tutaj do naszej tablicy punkty na starcie może dodajmy też właśnie te nasze współrzędne x, y startowe, tak żeby też były. No i tutaj w tych punktach będziemy zbierali wszystkie możliwe punkty, a potem będziemy właśnie wykonywali te sprawdzenia, te obliczenia, które sobie pokazaliśmy przed chwilą. Czyli teraz jak właśnie przechodzimy przez wszystkie wiersze, no to co? No to teraz te punkty sobie zbierzmy, tak? Czyli do naszych punktów dodajmy dodatkowo właśnie też ten x, y. No i teraz jak przez taką pętlę sobie przejdziemy i wydrukujmy tutaj tę naszą zmienną punkty, żeby zobaczyć, co tam jest, no to zobaczcie, że właśnie mamy te wszystkie możliwe kolejne punkty, nie? I tutaj co będzie teraz naszym zadaniem? No teraz naszym zadaniem będzie ustawić się w jakby pierwszym, na początku, w pierwszym możliwym punkcie, no i potem będziemy sobie brali kolejne punkty, po prostu kolejne punkty, nie? Czyli teraz na początku bierzemy 0, 0 i ten punkt następny. No i dla niego obliczymy spodziewany, jakby gdzie powinien być ten punkt środkowy między nimi, nie? Czyli on miałby 0 plus 2000, czyli ten x byłby 1000, no i musielibyśmy sprawdzić, tak samo dla y 1000, 1 i 0, no tutaj też odpada swoją drogą, jeżeli właśnie mielibyśmy liczbę, która jest nieparzysta, więc też moglibyśmy je wykluczyć. Właśnie jeżeli suma byłaby nieparzysta, tak, no bo 0, 1001 mamy 1001, więc wyszłoby nam tam 500 i pół, a takiego punktu na pewno nie mamy, więc też na pewno by nam to odpadało, nie? Ale na przykład te dwa punkty tu, nie? Czyli 2000, 4000, czyli mielibyśmy współrzędną 3000 x-ową i 1001 i 2005, czyli 3006 podzielić na pół, no to byłoby tam chyba 1500, 1503, jeżeli się nie mylę, nie? No i musielibyśmy sprawdzić wtedy, czy istnieje w tych naszych punktach taki punkt, który ma współrzędne x 3000 i y 1503. Jeżeli tak, no to właśnie byłby taki punkt środkowy. A wiemy też z treści zadania, że jest tylko jeden taki punkt, także też tutaj by nam to problem rozwiązało. No i oczywiście jak będziemy mieli tak naprawdę dwie pętle, bo będziemy mieli pętlę, która będzie przechodziła przez wszystkie kolejne elementy, tak, czyli na przykład ustawi się na początku w 0, 0, 0 i będzie dobierać potem kolejne elementy nam do tego.
Czyli pierwsza pętla będzie po prostu przechodzić sobie przez wszystkie elementy, a wewnętrzna pętla będzie nam przechodzić będzie nam dobierać kolejne pary, tak? Czyli do 0, 0 dobierzemy sobie pierwszą parę, potem do 0, 0 dobierzemy sobie drugą parę, a potem ta pętla zewnętrzna będzie nam przechodzić, potem ustawi się w tym elemencie i też będzie nam dobierać kolejne pary, tak? Nie ma sensu iść do tyłu, no bo to jakby już sprawdziliśmy. Dobra, czyli takie dwie pętle sobie musimy zapisać. Czyli pętla zewnętrzna, która przejdzie nam przez zakres wszystkich punktów, czyli przejdziemy sobie od 0 do długości tablicy punkty, no bo chcemy sobie przejść przez wszystkie możliwe kombinacje. No i tak jak wspominałem, będziemy potrzebowali też pętli wewnętrznej, która, przepraszam, będzie przechodzić nam od, weźmiemy sobie obecny element, tak, czyli ten ity, nie chcemy go brać pod uwagę, no bo nie chcemy brać tylko inne różne punkty i tylko kolejne, więc będziemy brali sobie i dodać 1, tak, startujemy, czyli do na przykład takiej właśnie pary weź następną, jak potem ustawimy się w tym miejscu, to weź następną i tak dalej, nasza pętla, i ona też będzie przechodzić aż do końca, tak? Czyli na przykład właśnie dla tego 2000, 1001 będziemy sobie dobierali potem kolejne pary. Dobra, no to co? No to w takim razie jak mamy już te dwie pętle, no to będziemy mieli punkt startowy, który będzie definiowała nam ta zmienna i i drugi punkt dobrany, który właśnie poprzez zmienną j mamy dostępną. Czyli zróbmy sobie jakiś na przykład x1, y1, do którego dobierzemy się właśnie jakby z naszych punktów z pozycji i tej, tak? Czyli właśnie ten nasz bazowy punkt. Tutaj też pokażę, o co chodzi, tak jakby tutaj w ten sposób, bo te nasze punkty od 1, gdybyśmy sobie po prostu, czy punkty od i, przepraszam, wydrukowali, to zawsze jest taka tupla, tak, która składa się z dwóch elementów. Więc tutaj, jeżeli właśnie przypiszemy sobie tak w ten sposób zmienne, to do x1 zostanie przypisana pierwsza wartość, a do y1 ta druga wartość. Także tutaj mamy właśnie te wartości tam 0, 0, 0 i teraz musimy dobrać drugi punkt, tak? Ten, który sobie dobraliśmy, czyli ten, który j nam będzie definiowało. Więc tutaj mamy punkty od j. No i to musimy sprawdzić to, co sobie powiedzieliśmy, tak? Czyli po pierwsze musimy sprawdzić, czy jeżeli suma naszych xów, czy ona w ogóle dzieli nam się przez 2 bez reszty, tak? To pierwsza rzecz. I no i tak samo musi być dla y, no bo jeżeli tak nie będzie, no to nie ma nawet sensu tego sprawdzania, no bo wyjdą nam jakieś tam głupoty, nie? Więc tutaj możemy sobie to w ten sposób zapisać. Czekajcie tylko, czy tutaj mam nawiasy w porządku. A tutaj może, o, tutaj muszę dodać nawiasy w ten sposób, żeby najpierw wykonało się dodawanie, a potem reszta z dzielenia. Wybaczcie za zamieszanie, teraz mamy już wersję poprawną. Dobra, no i teraz w takim razie możemy obliczyć punkty tego spodziewanego środkowego x, tak? Czyli środek x, spodziewalibyśmy się, że byłby w punkcie x1 dodać x2 podzielone, wiemy, że to jest jakby parzysta, więc możemy zrobić zwykłe nawet dzielenie, podzielone przez 2. No i tak samo dla środek y, no to będzie y1 dodać y2 podzielone przez 2. Ok? Jakby tutaj jest ten punkt środkowy. No i musimy sprawdzić, No bo ten nasz, ten jakby tak wiemy, że ten, tutaj też może jeszcze raz wydrukuję tę zmienną punkty. Tutaj mamy te wszystkie nasze zmienne, to teraz naszym zadaniem jest sprawdzenie, czy właśnie gdzieś tutaj znajdziemy może taki punkt, który będzie zawierał takie współrzędne, nie? Czyli teraz i znowu, jakby nie przejmujmy się chyba tutaj za bardzo, bo ile mamy tych punktów? Tylko 100, więc też jakby nie ma co się przejmować jakoś super wydajnością, więc nawet można zrobić to w zwykłej pętli, jak tutaj czujecie, nie? Więc może też pójdźmy taką najprostszą ścieżkę, wydaje mi się, że to będzie prostsze, chociaż na pewno też jakieś fajniejsze rozwiązanie jest, ale czy bardziej czytelne, no to tutaj kwestia oczywiście gustu. Także spróbuję sobie w takiej pętli teraz przejść przez wszystkie punkty w tej, czyli for punkt in punkty, tak? Czyli mam teraz do dyspozycji, właśnie zawsze będę miał do dyspozycji takie dwie współrzędne, nie? No i teraz tak, czyli tutaj zrobię sobie na przykład tutaj XP jako x punktu, XP i YP jako nasz właśnie współrzędne naszego punktu. I tutaj jak sobie podejrzymy, oczywiście XP, YP, no to będą takie wartości ładne właśnie tutaj dwie współrzędne. No i teraz musimy sprawdzić, czy gdzieś tutaj w tych punktach, czy te dwie współrzędne zgadzają nam się z tymi środkami, które oczekujemy, tak? Czyli jeżeli okaże się, że współrzędna x-owa naszego punktu jest taka sama jak ten środek i jednocześnie współrzędna y jest taka sama jak oczekiwany środek y, no to wtedy wiemy, że napotkaliśmy właśnie ten nasz wynik, tak? Czyli tutaj moglibyśmy sobie nawet tutaj wtedy nasz wynik już wydrukować, no bo wiemy, że tylko jedna para i tak taki warunek będzie spełniać, jeżeli nie, no to znaczy, że gdzieś też jest błąd w programie, to też będzie cenna informacja, nie? I tylko co my tu mieliśmy wydrukować? Aha, taką trójkę punktów właśnie. Dobra, czyli tutaj mielibyśmy tak, pierwszy punkt, no to byłby ten x1, x2, potem może to wydrukuję jako taką jedną dużą strukturę danych, czyli tutaj mielibyśmy właśnie taką pierwszą tuplę, potem mielibyśmy nasz środek i na końcu mielibyśmy ten drugi, oj przepraszam, x, y, x2, y2, tutaj też oczywiście powinien być y, y1. Tak, czyli teraz po kolei tutaj to nam powinno wyjść, no i zobaczmy. Ok, gdzieś tutaj się pomyliłem. A, bo tu już wyszliśmy poza if, oczywiście wybaczcie, mój błąd, tutaj to wcięcie powinno być niżej, tutaj na tym ifie, wewnątrz tego ifa musimy sobie to sprawdzić. Ok, no i wyszło nam tutaj poprawnie to dla tego tutaj właśnie punktu, także to wygląda w porządku. No to zobaczmy, czy dla zwykłego pliku dron tutaj też nam to wyjdzie w porządku. Tutaj też wyszło nam kropka 0, więc tutaj jeżeli chcielibyśmy się tego pozbyć, żeby to po prostu ładniej wyglądało, to tutaj możemy zrobić po prostu dzielenie całkowite i to będzie ok. Dobra, no i tutaj spróbujmy, może odpalę tylko kalkulator.
Czy faktycznie tutaj ma to sens, czyli 5, 8, 5, 8, ojejku, 5, 8, 3, 2, dodać 8, 9, 8, 8, podzielone przez 2, 7, 4, 10, ok, czyli to wygląda w porządku, także wygląda, że tutaj właśnie taka trójka, jedna tylko też została znaleziona, także wygląda to obiecująco. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o zadanie trzecie, także tutaj kolejne 6 punktów, 12% na tej maturze w ten sposób można było zdobyć. Bardzo chętnie usłyszę, jeżeli macie tutaj jakieś pytania, jeżeli będę w stanie pomóc, to oczywiście postaram się. Też jeżeli masz jakieś uwagi co do samego zadania, jak tutaj tobie poszło na maturze, czy podczas próby gdzieś tam rozwiązywania, to też chętnie dowiem się, jaki tutaj jest twój feedback, żeby też gdzieś tam w kolejnych materiałach uwzględnić ewentualnie dokładniej jakieś zagadnienia. No w tym filmie to będzie na tyle. Jeżeli materiał okazał się pomocny, będę bardzo wdzięczny za subskrypcję i łapkę w górę. No i co, to chyba tyle. Także wielkie dzięki i do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!